Ghostface, zobacz, Ghostface może kucnąć, ale słychać. To, co musisz zrobić Ghostface'em, to naciskasz prawy przycisk myszy, gdy zmienia ci się animacja ataku, wtedy już nikt ciebie nie słyszy. Zobaczcie, Discordance, pierwszy poziom, już nas powiadomiło, że kilku survivorów jest tu. Minusem jest to, że oni są u góry, więc bardzo łatwo mnie zauważą. Niestety tu nic nie zagramy prawdopodobnie. Aha. Okej, zgarnęliśmy jedną laskę z generatora. Dlaczego udało nam się zgarnąć? Bo nie słyszała naszego Terror Radius. Druga laska dostała hita w twarz. A dzięki perkowi I'm All Ears widzimy jej aurę, więc wiemy, gdzie ona biegła. Za chwilkę zgarniemy. I drugi hook. I co? Solarizek, fajna akcja? Z racji tego, że nie słyszeli naszego Terror Radius, to nie szczaili się, jak ich podchodzimy. Okej, powtórzę ci o terrorze. Terroru nie słychać, tylko jak naciskasz prawy przycisk myszy. Czyli używasz mocy, tak jak ja mam teraz naładowaną. W każdym innym przypadku słychać terror. Jak kucasz, słychać terror, jak cokolwiek innego robisz, słychać terror. Ale jak jesteś wewnątrz swojej mocy, ona się nazywa Night Shroud, to nie słychać. Niestety survivorzy się farmią przy nas, także ja nie mam zamiaru tego wybaczać. Co zrobiliśmy? Kucnęliśmy, żeby nie widziała nas. <laughs> No Ghostface jest jednym z moich ulubionych killerów, sorry. Przepraszam survivorzy, ja mam frajdę, nawet jak przegrywam te gry. Okej, tu jest gdzieś ta laska, nie? Gdzie ona jest? Nie wiem, gdzie ona jest. Przy huku była gdzieś, nie? Czyli tutaj, o właśnie. Ona nie będzie miała DS-a, bo dotknęła naszego generatora. Zablokowaliśmy generatory, jeden z naszych perków, nad żadnym nie pracują, to jest akurat zła wiadomość. Odpalamy moc, żeby nie wiedzieli, że nadchodzimy. I patrzymy, czy uda nam się coś ugrać, co? Tu nie ma, zgarnęli jednego hooka. Swoją drogą, jak używasz swojej mocy, to ona się nie kończy. W sensie aż Survivor, albo nie hitniesz Survivora, albo on ci nie zauważy, to ta moc się nie kończy.
Dobra, nie będziemy się bawić, tylko hitujemy Davida, bo on jeszcze nie był hookowany. Nie chcę karać survivorów. O, ładny Dead Hard. Bardzo ładnie. Niestety nic ci to nie da. Także Ghostface jest bardzo skomplikowaną na pozór postacią, a tak naprawdę jak zaczniesz nim grać i zrozumiesz, że jego moc daje ci niewidzialność swojego rodzaju, czemu nie stalkujesz, aby na hita ich mieć? Nie dokończyłem tego przed grą, ale pomysł jest taki, że Ghostface'em da się grać na dwa sposoby. Jeden z nich to jest stalkowanie, a drugi z nich to jest bycie gnidą taką jak ja, czyli zamiast stalkować i robić przyczajkę, używasz swojej mocy jako niewidzialności. Ja osobiście uważam, że niewidzialność jest dużo bardziej OP niż ten stalk. Bo stalkowanie chwilę trwa. O, Survivorzy nas widzą, czyli wiemy, gdzie są. Fengmin niestety idzie do Shaka, a David szedł w jakieś miejsce, w którym nie było palet. Na stalkowanie też się robi inne buildy, bo ten build, który ja robię teraz, zobaczmy, który generator jest opracowany, żaden. Ten build, który mamy teraz, czyli Discordance, I'm All Ears, Thrilling Tremors i Ruin, jest tak naprawdę nie pod stalkowanie, tylko pod 1v1, nie? Pod chase'y. Zobacz, jak szybko kończymy chase'y. Graliśmy Bobo, wygrywaliśmy każde mecze, mieliśmy ludzi na hita, a nie kończyliśmy tak szybko chase'ów jak Ghostface'em. Czemu? Bo Ghostface jest nieprzewidywalny. Nie wiesz, czy Ghostface ciebie stalkuje, nie wiesz, czy Ghostface jest przy tobie, nie wiesz, czy Ghostface nie kuca. Jakby bardzo ciężko jest obczaić, co Ghostface ma na myśli. Dlatego Survivorom sprawia to ogromny, ogromny problem. Ja w tej grze swoją moc użyłem 3 razy jak dotąd. To tak dla waszej wiadomości, nie? Niestety mieliśmy cooldowna, za szybko hookujemy klientów. Okej, tam były dwie osoby, więc poczekamy, aż ona je uwolni. Ktoś nas tu widzi. Czy to jest tylko ta laska? Tylko ta laska, okej. Jak sobie posłuchacie mojego tutoriala na YouTubie, gdzie trochę chodzę w głębiej w tematy, jacy killerzy są fajni na start, to Ghostface jest jedną z moich rekomendacji. Mimo że ma bardzo skomplikowaną moc, to bardzo prosto się gra. Bo kurczę, grasz tak, jakbyś był killerem, nie? Zobacz, ja się przyczajam na nich, oni nie wiedzą, gdzie ja jestem, ja wiem, gdzie oni są. Tu ktoś był? Nie.
Patrz, mogę ją zestalkować trochę dla ciebie. No już w połowie jest zestalkowana może. No i teraz zobacz, dostaliśmy stuna od tej laski i to całe stalkowanie poszło na cholerę, nie? Bo teraz tamta laska ma 99% zestalkowania, a i tak nie jesteśmy w stanie jej zabić na strzała. Bo stalkować możesz tylko, gdy jesteś w swojej mocy niewidzialności. Dobra, który generator? Nad którym pracują? Nad tym nie pracują, nad tym nie, nad tym nie, nad żadnym nie pracują. Odpalamy swoją moc. Taki protip, jak gracie Ghostfacem, za każdym jednym razem, nawet jak jesteście w chase'ie i gonicie Survivora, używajcie swojej mocy. Ta moc nie ma żadnych downside'ów. Jeżeli nawet Survivor was wyhaczy i zauważy, to tak jak teraz, ja widziałem, że z tej strony jest jakiś Survivor, bo ktoś mnie zauważył. O, teraz ją zestalkowaliśmy, jest na strzała, zabiliśmy ją. One hit KO, do widzenia, nie? Chase się skończył w 2 sekundy. Także Ghostface jest bardzo prosty. Pierwsza zasada, zawsze używaj mocy. Druga zasada, kucaj tylko jak wiesz, gdzie są survivorzy. Trzecia zasada, nie używaj stalka, bo on nie jest tak dobry, jak myślisz. Chyba że masz jakąś dobrą akcję, że widzisz ich dwóch albo trzech. Ok, odzyskaliśmy moc, używamy ponownie mocy. Widzimy, że tu jest laska, która się przyczajała. Dostaliśmy hita za darmo. Moc już się regeneruje w połowie praktycznie. Kucniemy sobie, żeby nas nie widziała. Niestety byliśmy za późno. Chciałem ją zmindgame'ować, ale nie pykło. Jeszcze nie obczałem zbytnio mindgame'ów. Gram różnymi killerami, no niestety. Okej. Dobra, jak was stunują latarką, to po prostu niszcie paletę, którą dostaliście stuna. Bo paleta to jest 250 punktów. Także nic nie tracicie i tak byście tą paletę niszczyli prędzej czy później. Tak naprawdę stuny flashlightowe nic nie znaczą. Okej, wszystkie są zablokowane generatory oprócz tego. Co to oznacza? Oni są tam. Jedna osoba jest tam. Skąd wiem, że jedna? Bo mam Discordance. A Discordance odpala się, gdy jest więcej niż jedna. O, akurat weszła do hatcha.
I co, Solarizek? Trochę ciężka postać, nie? Ale bardzo satysfakcjonująca. No nie ma tu co mówić, ale gdyby ten gościu nie miał hacza, to by nie uciekł. Jakby nie był dosłownie przy haczu, nie robił generatora. I zresztą zobacz, nie? Gościu miał 5. ranking, my mamy 13. A mimo wszystko wygraliśmy grę 3-1.